Cześć! Rozpoczynamy na naszym kanale nową serię odcinków o nazwie Brand Spotlight, w której przybliżamy Wam marki dostępne jedynie online albo w wybranych perfumeriach Sephora. A dziś marka pielęgnacyjna z 10-letnim doświadczeniem na rynku, produkująca swoje produkty w Polsce, a w swoich autorskich formułach łącząca to, co najlepsze z natury z osiągnięciami nauki. Dzisiaj wspólnie odkryjemy markę Mokosh z moim wyjątkowym gościem, Anią Didiuk, współzałożycielką.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Aniu, jestem bardzo ciekawa, co masz mi dzisiaj do opowiedzenia o marce. Przede wszystkim chciałabym wiedzieć, skąd w ogóle na nią pomysł i jakie tak naprawdę wartości jej przyświecają.
Pomysł zrodził się z naszej potrzeby posiadania produktów skutecznych, jakościowych, ale również bezpiecznych. I faktycznie jako Mokosh jesteśmy takim prekursorem na rynku polskim produktów o wysokiej jakości, ale innowacyjnych składników oraz szerokiego asortymentu produktów, które są przebadane aparaturowo w różnych niezależnych również laboratoriach.
A powiedz mi, skąd w ogóle pomysł na nazwę i co ona oznacza?
No, Mokosh jest to starosłowiańska bogini ziemi, plonów, płodności, spraw kobiecych. Także dlatego ona jest jakby naszą patronką.
Wspomniałaś o tym, że marka jest bardzo dobrze przebadana, a co jeszcze jest takiego, co ją wyróżnia na tle innych?
Faktycznie patrząc się na to, co klientki i klienci nasi wspominają i jakby wokół tego też można powiedzieć roztaczają takie zachwyty, to są nasze zapachy.
<laughs> Skądś to znam, ja osobiście uwielbiam, już czekałam na ten moment, żeby potestować też to, co Ania przygotowała dzisiaj dla nas, bo powiem Wam, że już mam swoich takich ulubieńców i na przykład balsam z wiśnią i czekoladą to jest jeden z moich faworytów.
No właśnie, ale to jest też taki zapach, który można być kojarzony też z okresem jesienno-zimowym. I właśnie teraz jest taka nowa propozycja, która jest wyłącznościowa dla Sephory, gruszka.
O mój Boże. O mój Boże, ja już jestem zakochana. To jest faktycznie po prostu lato zamknięte w słoiku. Ja jestem pełna podziwu dla Was, jak wy tworzycie te zapachy, bo to jest coś wyjątkowego, absolutnie. Tego nie ma w żadnej marce. Powiem Wam, że naprawdę wąchając te zapachy, te kompozycje, przywołują się wspomnienia. No, skojarzenia z konkretnymi sytuacjami, z konkretnymi miejscami. To jest coś, co jest najpiękniejsze w zapachach, więc ja podziwiam po prostu Wasz kunszt pod tym kątem.
No i faktycznie zapach gruszka jest zapachem bardzo soczystym, ale bardzo świeżym. Patrząc się też na nasz na przykład bestseller, czyli balsam brązujący, który w składzie również bardzo daje taki efekt mocnego nawilżenia, odżywienia skóry, również patrząc się na kwestię nut zapachowych, przypomina, można powiedzieć, orientalny targ.
Tak, zgadzam się z Tobą i tutaj jeszcze muszę dopowiedzieć, że nasze dziewczyny z mojego teamu digitalowego, które możecie spotkać na naszej stronie internetowej na Expert Czacie, uwielbiają ten produkt, dlatego że on, mimo tego, że jest to produkt brązujący, w ogóle nie zostawia tego takiego nieprzyjemnego zapachu, który zwykle towarzyszy tego typu produktom. Tutaj cały czas czujemy właśnie ten zapach tej pomarańczy z cynamonem, otulający, bardzo taki smakowity, więc jak najbardziej uwielbiam również.
Z drugiej strony, patrząc znowu na działanie, jest to produkt o tyle bezpieczny, że osoby, które zaczynają swoją drogę właśnie w delikatnym brązowieniu i chcą bardzo subtelnie podkreślić koloryt swojego ciała, właśnie mogą sobie regulować ten poziom jakby opalenizny i właśnie kolorytu, który chcą uzyskać. Dlatego jest tak bardzo popularny, znany i uwielbiany.
Pamiętajcie, że ten balsam znajdziecie aktualnie we wszystkich perfumeriach Sephora na półce z pielęgnacją słoneczną. Wiemy już, że jednym z takich bestsellerów i topowych produktów jest ten balsam brązujący. A co jeszcze takiego dla osób, które nie testowały marki, a chciałyby się z nią zapoznać, byś zaproponowała?
To takim must have produktem jest nasz żel do ciała i dłoni drzewo sandałowe bursztyn. I to jest taki zapach, który, no właśnie, jest zapachem, który jest bardzo elegancki, ale właśnie jest możliwość tutaj, że wiele osób, no jednak oddając się relaksacji wieczornej, ma możliwość właśnie tutaj pogłębionego relaksu po ciężkim na przykład dniu w pracy.
Tak, to jest zapach, który przywołuje na myśl jakieś takie odprężenie w spa. I powiem Wam też osobiście, że to jest kompozycja, którą uwielbia mój mąż, więc nie tylko paniom, ale też panom się on jak najbardziej spodoba.
I to jest też produkt właśnie, który najczęściej jest w ogóle wybierany jako prezent.
No bo przepięknie również te produkty wyglądają. No naprawdę jak taka prawdziwa pielęgnacja rodem ze spa, którą możemy gdzieś zobaczyć w gabinetach i śmiało można pięknie wyeksponować je w swojej łazience. Myślę, że to jest idealna dekoracja.
To jest też tak, że my w ogóle jako marka zaczynaliśmy początkowo w ogóle od właśnie gabinetów i hoteli spa. Także akurat te nuty zapachowe, które no właśnie mamy w naszych produktach, mają taki cel właśnie relaksacji, wellnessowego podejścia jakby w ogóle do holistyki ciała. Ale również bardzo mocno jako firma stawiamy na innowacje i składniki, które bardzo mocno oddziałują, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestię anti-aging. Dlatego takim moim ulubionym produktem, którym mogę się chwalić faktycznie jakby i on to jest też produkt, który został bardzo mocno uznany, jeżeli chodzi o tutaj kosmetologów, to jest nasze serum ujędrniające z egzosomami, peptydami i witaminą C.
Och, jak już słyszę peptydy, to już wiem, że to lubię. <laughs> Zdecydowanie ten efekt wypełnienia przy takiej mojej suchej skórze to jest coś, co uwielbiam.
Tak. Jest to produkt innowacyjny z uwagi na zastosowanie egzosomów. Egzosomy są pozyskiwane tutaj z komórek macierzystych wąkrotki azjatyckiej. Mamy również komórki macierzyste róży damasceńskiej, stabilną formę witaminy C, właśnie peptydy oraz amylopektyny tutaj z ryżu, które bardzo mocno też idziemy w działanie anti-aging, ale nawilżenie, więc idziemy tak naprawdę w globalną regenerację skóry.
Powiem Ci, że ta formuła jest rewelacyjna. Ona daje niebywały komfort, bardzo fajnie się rozprowadza, bardzo fajnie się wchłania. Natomiast jednocześnie odczuwam właśnie, że ta skóra jest mega nawilżona, wypełniona, wygładzona, więc to też moim zdaniem będzie rewelacyjna baza pod makijaż.
Jak najbardziej i też serum też jest dedykowane dla właśnie osób, które potrzebują nagłej regeneracji tu i teraz. Możemy w różny sposób użytkować na zasadzie włączania w standardową rutynę w tygodniu, bądź jeżeli mamy taką potrzebę bardzo intensywnego regeneracji, zwłaszcza teraz w okresie lata.
Super, a powiedz mi, czy ten produkt możemy stosować samodzielnie, czy jednak, że jest to serum, stosujemy pod krem?
W zależności jaka jest potrzeba skóry. Jeżeli jest potrzeba skóry, żeby zaaplikować dodatkowo krem, to nakładamy krem. Jeżeli wystarcza na zasadzie tej jakby odczucia na skórze, żeby zastosować samo serum, zostawiamy samo serum. I moja rekomendacja jako kosmetologa jest taka, żeby zawsze korzystać i możliwie aplikować na wieczór. No bo skóra ma czas wtedy na regenerację.
Super, bardzo Ci dziękuję, Aniu. Myślę, że rozbudziłaś naszą ciekawość i naszych widzów co do marki. Ja jestem już zakochana, myślę, że Wy zakochacie się również.
Dziękuję serdecznie i zapraszamy.